Dzisiaj chciałam poruszyć taki kolejny temat, a mianowicie często słyszę od ludzi, że a ja się nie nadaję do tego, ja nie mam żadnego doświadczenia w sprzedawaniu, nie mam żyłki do sprzedawania, nikomu nic nie będę wciskać i w ogóle to już od razu tak na początku budzi jakąś taką niechęć czy nawet dezaprobatę. A ja y, chciałabym powiedzieć jedno, że w ogóle nie trzeba mieć żadnego doświadczenia. Ja też absolutnie takiego doświadczenia nie miałam, nawet nie miałam na myśli tego, że ja będę komukolwiek, kiedykolwiek coś proponować. No ale właśnie przekonałam się sama, że nie mając doświadczenia, można spróbować coś w swoim życiu zmienić. A wszystko zawsze przychodzi z czasem. Wymagana jest tylko i wyłącznie cierpliwość i gotowość do jakiejś zmiany, ponieważ ja chciałam dokonać zmiany w swoim życiu, podjęłam taką decyzję, żeby wejść w głębiej temat aloesu i te, pogłębić temat również network marketingu. Jak gdyby mm, zadaniem też moim było dowiedzieć się w ogóle, co to takiego jest. Zawsze budziło to też moje obawy, że ja nie będę nic nikomu sprzedawać, bo to jest strasznie takie trudne, coś komuś, jak to się mówi, wciskać. Ale okazuje się, że czegoś takiego w ogóle nie trzeba robić. Po prostu polega to na tym, że ja polecam produkt, który wiem, że się sprawdza, że jest dobry. No bo prawda jest też taka, że jeżeli idziemy do jakiegokolwiek sklepu kosmetycznego, kupujemy szampon, czy jakąś odżywkę, czy balsam do ciała i polecimy koleżance, bo nam się sprawdza, jest dobry, no to koleżanka idzie i kupuje, a my z tego po prostu nic nie mamy. A tutaj firma wynagradza za to, że ja poleciłam komuś ten produkt. Ja nikomu nic nie sprzedaję, ja tylko polecam. Polecam aloes, który jest bardzo dobry i mogę na temat działania aloesu o sobie dużo powiedzieć. O, o tym będą oczywiście też odcinki. Polecam produkty, które sama sprawdziłam i które wiem, że po, po systematycznym stosowaniu przyniosą efekty. I to jest dla mnie przekonujące, że ja nie robię nic, co jest wbrew mi, wręcz przeciwnie, po prostu dzielę się z kimś informacjami, które sama sprawdziłam i które mm, są rzetelne. I w związku z tym jednocześnie wiem, że wcale tutaj też nie chodzi o to, że ja kogoś namawiam do biznesu. W ogóle nie trzeba iść tą drogą biznesu. Wystarczy, że się będzie kupowało produkty dla siebie i z nich się będzie zadowolonym. To, to już dla mnie będzie ogromna satysfakcja. No i, i, i tak chciałabym to właśnie mm, powiedzieć i zachęcić, żeby się nie bać, bo zawsze się znajdzie też wsparcie.
I nigdy się nie pozostanie samemu. Będzie dawka wiedzy, którą można będzie zawsze sobie poszerzać, jeżeli tylko będą na to chęci. I oczywiście dobrze by było, żeby takie osoby, które są żądne wiedzy, które chcą coś w swoim życiu zmienić, chcą być bardziej aktywne, chcą mieć więcej energii, chcą y, robić coś, czego może nawet nigdy w życiu nie robiły, ale czują, że, że czegoś im jeszcze brakuje. Więc to jest właśnie taka y, oferta, która może być właśnie dla Państwa dobra. Może ktoś zastanowi się, że też by tak chciał, bo warto zainwestować w produkty, które są naturalne, z wiadomego źródła, ekologiczne, zdrowe, pomagają poprawić zdrowie, zapobiegać wielu chorobom, a jednocześnie jako na przykład kosmetyki poprawiają stan skóry, nawilżenie skóry, włosów, stan włosów i wielu, wielu innych takich elementów, które mają realny wpływ na nasz wygląd. Także uważam, że wystarczy tylko ciekawość, chęć zmiany, a reszta po prostu przyjdzie.